W czasie ciężkich, rozstrzygających zmagań bitwy nad Bzurą, dowództwo Armii Warszawa na czele z generałem Rómlem wysunęło dość niecodzienną koncepcję zwrotu zaczepnego na wschodnim brzegu Wisły, tak zwanego uderzenia na wschód. Dowództwo Armii Poznań i Pomorze ponaglały Warszawę do wysłania dostępnych jednostek z garnizonu, aby wiązać walką Niemców i tym samym pomóc im przebić się do stolicy. Generał Rómmel jednak uważał, że armie nad Bzurą powinny po prostu jak najszybciej odejść na linię Wisły, nie wdając się w większe walki, a sam miał inną koncepcję wykorzystania dostępnych sił. W jego zamyśle miało to być podobne do bitwy nad Bzurą starcie na wschodnim brzegu Wisły. W planach generała Rómmla było więc działanie na trójkącie Tłuszcz-Kałuszyn-Małkinia w celu rozbicia i wyparcia wszystkich jednostek niemieckich za linię Bugu. Na planach jednak kończyły się podobieństwa z bitwą nad Bzurą, gdzie armie Pomorze i Poznań były ze sobą bezpośrednio połączone i działały wspólnie, mogąc się wspierać. Jednostki na wschód od Wisły nie miały nawet ze sobą stałej łączności. Obrona północnych rubieży Polski w czasie wojny polsko-niemieckiej była zadaniem nad wyraz trudnym. Na tym obszarze panował nadzwyczajny wręcz chaos dowódczy. Po przegranej bitwie pod Mławą resztki armii Modlin cofały się na południe. Uderzenie odciążające z Pułtuska i Różanu nie doszło do skutku, a korpus pancerny Guderiana zmienił kierunek natarcia i ruszył w kierunku Brześcia nad Bugiem. Wtedy to doszło do niespodziewanie ciężkich, dobrze dziś znanych walk pod Wizną. W tym samym czasie jednak prowadzone były również ciężkie walki o tak zwaną redutę Nowogród na zachód od Łomży. Obszar zakola Narwi od Nowogrodu przez Łomżę aż do rejonu na południe od Wizny broniony był w tym czasie przez żołnierzy trzydziestego trzeciego Pułku Strzelców Kurpiowskich. Ze względu na zamieszanie dowódcze, niepowodzenia pod Różanem i Pułtuskiem oraz ciągłe ponaglenia naczelnego dowództwa, aby ściągać jak najwięcej jednostek na południe, obszar ten w pewnym sensie został zapomniany i pozbawiony odpowiedniego wsparcia, podobnie jak pozycje w Wiźnie. Zarówno na przedpolu Łomży, jak i Nowogrodu wybudowano przed wojną umocnienia w postaci ciężkich i lekkich żelbetowych schronów bojowych. siódmego września wysunięte na przedpola polskie oddziały zepchnięte zostały przez Niemców z dziesiątej Dywizji Pancernej do swoich głównych sił. Próba wdarcia się z marszu do Łomży nie powiodła się i po utracie kilku czołgów Niemcy odpuścili. Następnie wojska Wehrmachtu próbowały zaskakującym nocnym uderzeniem zdobyć Nowogród. Jednak ich ruchy były obserwowane z umocnionego brzegu nad Narwią i wszystkie próby przepraw zostały powstrzymane. Przez cały następny dzień na tym obszarze prowadzone były ciężkie walki. Niemcy wykonali serię bombardowań lotniczych pozycji w Nowogrodzie i Łomży, po czym ruszyli do koncentrycznego ataku. Stanowiska w Łomży utrzymały się, w Nowogrodzie zaś ostatecznie trzecie niemieckie natarcie tego dnia zdobyło pozycję w Szablaku. W tej sytuacji ściągnięto dwie kompanie piechoty z Jednaczewa i wykonano kontratak, który wyrzucił Niemców na drugi brzeg, jednak okupiony był ogromnymi stratami w ludziach. Do rozstrzygnięcia doszło dziesiątego września.
Niemcy odpuścili nacisk na Łomżę, a całą nawałę ogniową i bombardowanie lotnicze przenieśli na pozycje umocnione w Nowogrodzie. W tym czasie część polskich schronów była już rozbita. Żołnierze niemieckiej dwudziestej pierwszej Dywizji Piechoty ruszyli następnie do szturmu, wysyłając wszystkie trzy pułki dywizji i wdarli się na polskie pozycje. Z Nowogrodu wysłano do przeciwnatarcia jedną kompanię, ale nie była ona w stanie niczego zdziałać wobec tak dużej przewagi Niemców. Niemcy likwidowali osamotnione załogi schronów, a pozostałe polskie jednostki wycofały się na drugą linię obrony, która teraz przebiegać miała od Jednaczewa przez Sławiec po Miastkowo. W tym czasie przybył z Ostrołęki jeden pułk piechoty z osiemnastej Dywizji do wsparcia obrony w tym rejonie. Natychmiast wszedł do akcji, uderzając i zdobywając Mątwicę. Dalsze posuwanie załamało się jednak w ogniu niemieckich stanowisk. Następował koniec walk o redutę Nowogród. Wieczorem dowódca S G O Narew nakazał wszystkim obecnym tu jednostkom wycofanie na południe w okolice Zambrowa, co i tak było mocno spóźnionym działaniem, gdyż w tamtej okolicy znajdowały się już niemieckie zagony pancerne. W czasie ciężkich, rozstrzygających zmagań bitwy nad Bzurą, dowództwo Armii Warszawa na czele z generałem Rómlem wysunęło dość niecodzienną koncepcję zwrotu zaczepnego na wschodnim brzegu Wisły, tak zwanego uderzenia na wschód. Dowództwo Armii Poznań i Pomorze ponaglały Warszawę do wysłania dostępnych jednostek z garnizonu, aby wiązać walką Niemców i tym samym pomóc im przebić się do stolicy. Generał Rómmel jednak uważał, że armie nad Bzurą powinny po prostu jak najszybciej odejść na linię Wisły, nie wdając się w większe walki, a sam miał inną koncepcję wykorzystania dostępnych sił. Uwydatnił się tutaj w całości chaos dowódczy wojny polsko-niemieckiej. W czasie kiedy armia Modlin wycofała się na południe, a S G O Narew toczyła chaotyczne walki odwrotowe z wychodzącymi na jej tyły szybkimi jednostkami niemieckimi, korpus Guderiana przesuwał się już na Brześć, a naczelne polskie dowództwo myślało nad ściągnięciem jednostek na południe, na tak zwane przedmoście rumuńskie. Wtedy to generał Rómmel postanowił działaniem zaczepnym wyprzeć Niemców za rzekę Bug. W jego zamyśle miało to być podobne do bitwy nad Bzurą starcie na wschodnim brzegu Wisły. Do tego celu postanowiono: trzynastego września dostępne jednostki uderzą zbieżnie z trzech stron w ogólnym kierunku na Węgrów. Grupa generała Zulaufa uderzy z Radzymina w kierunku na Tłuszcz. Grupa operacyjna kawalerii generała Andersa uderzy na Kałuszyn i uzyska łączność z oddziałami cofającymi się z północy. S G O Narew w tym czasie miało uderzyć na Małkinię. W planach generała Rómmla było więc działanie na trójkącie Tłuszcz-Kałuszyn-Małkinia w celu rozbicia i wyparcia wszystkich jednostek niemieckich za linię Bugu. Na planach jednak kończyły się podobieństwa z bitwą nad Bzurą, gdzie armie Pomorze i Poznań były ze sobą bezpośrednio połączone i działały wspólnie, mogąc się wspierać. Jednostki na wschód od Wisły nie miały nawet ze sobą stałej łączności. Najgorsza sytuacja przedstawiała się dla S G O Narew, która dostała zadanie uderzenia na Małkinię, podczas gdy samo dotarcie do podstaw wyjściowych wymagało przebicia się przez niemieckie jednostki zagradzające drogę.
W związku z tym mocno przetrzebione polskie oddziały w tym rejonie nie tylko nie dotarły do Małkini, ale raczej starały się przebijać w stronę Ciechanowca. W czasie, kiedy rozpoczynać się miało uderzenie na wschód, część jednostek S G O Narew była już rozbita, a jej dowódca, załamany psychicznie, zrezygnował z dowodzenia grupą. trzynastego września o świcie rozpoczął się atak grupy kawalerii generała Andersa. Uwzględniając coraz gorsze położenie i szybkie posuwanie się jednostek niemieckich, zmieniono jednak założenia. Na ten moment generał Anders zamiast na Kałuszyn miał uderzyć i zdobyć Mińsk Mazowiecki. Na północ od Mińska wyjść miało natarcie generała Zulaufa na Tłuszcz, które jednak nie doszło do skutku na wieść o przeprawiających się Niemcach w Zegrzu. Grupa odeszła zatem do obrony Warszawy. Wołyńska Brygada Kawalerii rozwinęła się pod Dębem Wielkim i przy wsparciu artyleryjskim wykonała natarcie, zdobywając Cygankę i Choszczówkę. Tam jednak impet natarcia wygasł. W walkach o Mińsk Mazowiecki Nowogródzka Brygada Kawalerii miała za zadanie uderzyć na miasto od południa. Brygada ruszyła w kilku kolumnach, zdobywając Maliszew, Grzebowilk oraz Sienicę. Na tym jednak kończyły się sukcesy brygady. W nocy prowadzono jeszcze walki, ale opór niemiecki był już zbyt silny. Następnie Niemcy wykonali przeciwuderzenie na styku obu brygad, które z trudem udało się powstrzymać. W tej sytuacji zaprzestano walk całkowicie. Brygady kawalerii oderwały się od nieprzyjaciela i wycofały na południe, a kawalerzyści przejść mieli do bezpośredniej dyspozycji naczelnego wodza. Na tym zakończyła się próba zorganizowania zwrotu zaczepnego na wschodnim brzegu Wisły. Brak łączności, przecenienie własnych możliwości oraz zbyt dynamicznie zmieniająca się sytuacja na froncie przesądziła o braku powodzenia na każdym zakładanym kierunku działania. Najbliżej przyszłego pola bitwy pod Mińskiem Mazowieckim znajdowała się pierwsza dywizja piechoty Legionów, która po niepowodzeniach pod Różanym i Pułtuskiem broniła linii Bugów w Wyszkowie. Zgodnie z ogólnymi rozkazami jednostka ta miała odchodzić na południe. W nocy z jedenastego na dwunastego września jej marsz odwrotowy zagrożony został przez niemieckie jednostki szybkie, idące na zachód z zajętych wcześniej Siedlec. Dowództwo dywizji zdecydowało zatem o przebiciu się przez jednostki Wehrmachtu w okolicy miejscowości Kałuszyn, a następnie maszerować dalej na południe. Żołnierze ruszyli jedenastego września z rejonu Jakubowa w dwóch kolumnach, kierując się na południowy wschód. Jedna kolumna przeszła przez Cegłów w stronę Kuflewa, druga kierowała się na Mrozy. Aby móc przejść w swój rejon i dodatkowo osłonić kolumnę sąsiednią, żołnierze przygotowali się do natarcia na zajęty przez Niemców Kałuszyn. W nocy pierwsze do ataku ruszyły oddziały kawalerii dywizyjnej. Wskutek błędnego zrozumienia rozkazu kawalerzyści wykonali szarżę, która miała jedynie początkowe powodzenie, jednak ostatecznie okupiona została ogromnymi stratami. Następnie do natarcia ruszyła piechota. Lewoskrzydłowy batalion uderzył w kierunku Trzcianki, po czym zwrócił się na południe w stronę wzgórza obsadzonego przez Niemców. Od jego zdobycia zależało całe natarcie na Kałuszyn. Żołnierzom polskim udało się ostatecznie nad ranem opanować wzgórze. W tym czasie w centrum kolejny batalion zdobył przedmieścia, ale musiał się zatrzymać wskutek niemieckiego ognia. Nad ranem do ataku w centrum weszły kolejne dwa bataliony, wsparte ogniem artyleryjskim. Rozgorzały zacięte walki o miasteczko, które ostatecznie zdobyto około godziny dziewiątej. Straty były duże po obu stronach. Niemcy wycofali się w stronę Siedlec.
Po zdobyciu miasteczka kolumny ruszyły w stronę Mrozów, po czym otrzymały rozkaz przejścia do lasów na północny zachód od Łukowa, gdzie w okolicach Seroczyna stoczyć miały kolejną bitwę. W okolice pomiędzy Seroczynem a Trzcińcem napływały pułki dywizji. Tutaj obszar na drodze pomiędzy Siedlcami a Seroczynem zajęty był przez kolejne wysunięte ramię wojsk niemieckich dywizji pancernej Kempfa, prących ze wschodu w stronę Wisły. Pierwsze przybyły na miejsce oddziały polskiej dywizji starły się z Niemcami, atakując Seroczyn. W pierwszym impecie zdobyły miejscowość, jednak po niedługim czasie nastąpił kontratak niemieckich pododdziałów zmotoryzowanych, który spowodował ogromne straty wśród polskich oddziałów i w następstwie ich wycofanie. W międzyczasie napływały kolejne oddziały dywizji. We wspólnym ataku udało się Polakom zdobyć Wodynie i Oleśnicę, po czym wykonano natarcie na Wolę Wodyńską. W tym samym czasie kolejny pułk dywizji wykonał z powodzeniem natarcie na Rudę Szostkowską i dalej w kierunku Trzcińca, torując drogę do przejścia w rejon koncentracji w lasach Jagodne. Nie udało się natomiast natarcie na Wolę Wodyńską, gdzie Niemcy ustanowili silną zaporę. Żołnierze polscy zatem obeszli tę miejscowość i przyłączyli się do natarcia na Trzciniec. W dalszym etapie uderzono w kierunku Domanic, aby przebić się ostatecznie do lasów Jagodne. Nieszczęściem dla polskiej jednostki był fakt, iż lasy te, o czym nie wiedziano, były już obsadzone przez żołnierzy z niemieckiej pierwszej dywizji piechoty. Kiedy tylko pokiereszowane oddziały polskie ostatecznie przebiły się w ten rejon, zostały natychmiast obłożone huraganowym ogniem maszynowym oraz stanowisk artylerii. W związku z tym nie widziano możliwości przejścia w wyznaczony rejon, a zdziesiątkowani żołnierze polscy w ciągłym kontakcie ogniowym przebijali się w kierunku Radzynia Podlaskiego i Parczewa. Bitwa pod Seroczynem była jedną z najzaciętszych bitew w tej kampanii. Strona polska, choć nie było to założeniem tej bitwy, przecięła na chwilę linie zaopatrzeniowe niemieckich oddziałów pancernych prących już w kierunku Wisły. Pierwsza dywizja piechoty Legionów poniosła ogromne straty i czternastego września po walkach praktycznie przestała istnieć jako pełnowartościowa jednostka bojowa. Z zebranych resztek dywizji zorganizowano siły, które weszły w skład Frontu Północnego i zakończyły swój szlak bojowy w czasie drugiej bitwy pod Tomaszowem Lubelskim.